Dobrze. Zrobimy tą misję. Jest dużo expo za to.
Dużo kasy by się przydało też.
Gdzieś indziej.
Gdzie mam jechać?
White już nawet jedzie.
Do tyłu.
My grinder, Bessie, finally died and I need to scrounge up a couple of spare parts.
Siu, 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 siu.
Zróbmy to, bo to... No ona musi się zamknąć, no nie.
Investigate. Don't worry, they're both stolen, so it's not like you'll be robbing honest folk. The first one's on the back of a buggy. I'm sending the coordinates to your Echo.
Nie pytaj grzecznie.
Let's go shopping.
Którą chcemy brać?
Dzięki, grosz.
Za różnicę.
O Boże, za tam jest 2000 expa.
To dużo? Chyba dużo, jeżeli tak mówisz.
I'll get for 'em soon. I need special ice. It keeps things cool long time.
Co za nami jest?
You fetch special ice from special place.
To jest unijny.
I pay you. Yes.
No może musi się do tej... A. Bo ja ten... No, dawaj. Bo ja myślałem, że mam się gdzieś tepnąć.
White, dlaczego?
Co?
Dlaczego to zrobiłeś? Nie wiem, myślisz, że jesteś fajny teraz?
A co zrobiłem?
Nie wiem.
Bo ci zaraz drona z dupy wysadzę.
<laughs> Dobra. Wysadzaj tylko, muszę coś sprawdzić.
Get special ice.
Picie lajs.
O, tutaj mamy jakieś te pieniążki takie dziwne, czy nie bardzo?
Ja mam dosyć ich dużo, ja ich nie kupuję nic.
Mam.
Ogólnie, pamiętaj, że zagramy w LoL'a, dawajcie rękę sobie zagramy.
Bym sobie do snajperki ulepszył. Zaraz, skończymy jeszcze to może jedną misję i wtedy można. Ej, to gdzie są snajperki?
No to dawaj.
Ja mam snajperkę, chodź.
Poczekaj chwilę, Michał. Ale nie, nie chodzi mi o to.
Pójdę do niego.
Chodzi mi o to, żebym... O, dobra, ta są lepsze, używalić to. No, teraz możesz zaczynać.
Bo ogólnie to tam mam 3 bronie do tego śmiesznego czegoś.
Tak.
Tak, to chyba wszystko mam, bo mam strasznie mały ten... Nie, poczekaj chwilę, nie mam amunicji w ogóle do tego, do snajperki. A jeżeli mam ją teraz nosić jako prawie główną, to muszę mieć.
Ej, broń sobie leżała w kartonie.
Trudno, White. <gasps> Może już rakietnicę kupować.
Wziąłem ją. Jak dają, to biorę.
Lol, nice.
Pieniążki, 4 golda.
Dobra, jak coś, to możecie, nie wiem, tepać cokolwiek, chyba. Dobra, teraz już możecie.
No, możesz tepać, jesteś w menu.
No już, no byłem jeszcze przez chwilę nie w menu, tylko w tym. Jak to się nazywa? W sklepiku.
O nie, znowu tutaj.
Znowu ta sama lokacja, nuda już. Trzeba zmienić.
Mhm. Dlatego musimy w Lala zagrać.
Nowa, inna lokacja, mówisz Summoner's Rift. <laughs>
No, tak.
No skończymy zaraz tą misję, bo ja też tak nie mogę cały czas z tą, no to.
Ej, ej, odkąd ten? Odkąd, jak się nazywa teraz to?
O, już jakiś problem.
No nie, a ja tak oszczędzam kasę.
Trudno.
Ile się teraz traci? Jezu, nie. Powiedz, że nie 200. A ile?
Komprana brana.
I 63, to nieważne. <laughs>
Ej. Co ja chciałem powiedzieć?
Pół biedy. Co chciałem powiedzieć?
Nie wiem.
Powiedz.
Kupa cholera.
Ej, odkąd... O! Oj, umarłem. Ej, odkąd jest to nitro, odkąd wiedziałem, że na klawiszu jest i nitro w samochodziku, od razu się lepiej jeździ.
Nie wiedziałeś o tym, naprawdę?
Ale nie, pod którym klawiszem nie wiedziałem.
Aha. Ja wiedziałem, że nie ma. Tak. <laughs>
Umarłeś się znowu?
No, nie żyjemy, koniec. Koniec gry. To ewidentnie tutaj, Michał, to musi być tutaj.
Wiem. No to tutaj.
Ice in cave is special.
<laughs> To musi być tutaj, bo to tutaj.
Contain methane, ethane, and other N.
Wow.
Stay very cold for long time. You quake, cave very cold and have nasty
Ona jest Rosjanką.
No coś od razu coś znalazłem ciekawego.
creatures. Stay cool though, hey?
O, żartowałem.
<laughs> Nina make joke.
Ciekawego, w sensie chociaż cokolwiek to jest warte, czy tak?
A to jest pod tym, tak?
Nie, ale możesz sobie za to kupić amunicję.
Aha.
To jest Ice Drill.
No, gitarka. Chociaż powiem ci, że ta zbroja chyba nawet była lepsza od mojej.
Co to za dźwięki?
<laughs>
Drill works good.
O, co tam zrobiłeś?
Włączcie może to powietrze.
Po co?
They want to play. Play them dead and get Nina ice.
Chciałem coś zabić. No to gówno.
Na tym chyba nie można chodzić z tego co wiem, co? No właśnie.
Możesz próbować.
Spróbowałem.
Why these dangerous things here?
Ale pieniądze muszę wziąć.
Should kill. Good, drill look done here.
Put in new place so we can get more special ice.
Michał Drilla weź.
Ice.
Jest.
Mam pomysł, wy tam to zabijajcie, a ja zrobię misję, okej?
To bardzo dobry pomysł.
Też tam czasami zabiję.
Pick up ice chunk.
Już ten trzeci. To jeszcze dwie lokacje trzeba wymienić. No, patrzcie, trzeci, można misję skończyć ten pierwszy kawałek. Zaraz zmieniamy mapę na Summoner Street.
A to się kiedyś wyłączy?
Pyk, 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 pyk.
Ej, ten magazynek tej broni jest świetny. Dobra, możemy iść do następnego, chodźcie. <clears throat> Bardziej gdzieś tutaj mamy te ice chunki pozbierać.
Good. Get ice. That ice good. Put drill somewhere new.
Aha, bo ja mam ten. Bronie, które jakby zamrażają i im to nic nie robi.
Nie właśnie broń, która poraża.
Czy ja słyszę kogoś, kto jest fajny?
Tap, tap?
Heat and bloods is strange ice.
No ja ją prawie nic nie robię.
Not normal.
Musiałbym sobie zmienić z broń na tą. Na tą.
Oho.
Sugar take Nina's drill. Kill!
To zabiję, to będę miał level. Muszę to zabić.
Ding.
Ding.
There, special ice, get!
O, <laughs> nie, nie wierzę. Te zbroje, które wypadają tak po prostu, <laughs> są lepsze niż te, co ja mam. <laughs>
Ja nie zmieniałem zbroi od dłuższego czasu, bo zapomniałem o tym.
No właśnie, ja też bardzo długo nie zmieniałem już, ale po prostu stwierdziłem, że chcę mieć więcej ofensywy, a nie defensywy.
Nawet nie wiem, czy jakaś broń mi, znaczy zbroja wypadła.
Ej, poczekajcie, bo można nowy ten skill przydzielić.
Już przydzieliłem.
I nowy to nie wiem.
Movement speed i gun damage. Dobra, może być.
Nursina, Orgiv, Ice.
Mam już na maksa ten movement speed i gun damage.
Komu dajemy? Ej, ja bym nie ufał tej Rosjance.
Rosjance? Jak to?
Ja bym dał Claptrapowi.
Rosjanie są fajni.
Ja bym Claptrapowi dał.
O, kasa. Claptrapowi? No nie, bez przesady. A robot nie może rządzić.
Ale to jest Rosjanin. To zabawka.
Myślałem, że ten robot.
Rosjanom nie można ufać.
Czy to ważne?
Ze względów politycznych.
A, bo to jest wybór, czekaj.
Właśnie.
W sensie?
Bo pomiędzy komu dać lód. Tej Rosjance czy temu Claptrapowi.
Aha, o to chodzi.
Ja będę Claptrapowi. Bo ja nie ufam tej Rosjanice.
Ups. Gdzie jesteś, Michał? Tu jesteś?
A czy to jest napisane... Ja bym na przykład chciał tego shotguna, ale...
Poczekaj, zaraz wsiądę. No w sumie jedziemy nieźle, nie?
No, nie w tym kierunku co trzeba.
Ja jadę za Michałem.
Ja też jadę. Dosłownie. No nie, Michał.
O, jedziesz!
Naprawdę.
Ej, jedź tak, jedź
O co ci chodzi?
<laughs> No nie.
tak. Weź ty wsiadaj.
No nie, do White'a?
Za późno.
Chcesz prowadzić?
Trudno, jedź za nim. White, nie ma problemu, ja mogę jechać z tobą, nie?
Ale chcesz prowadzić?
Może lepiej, nie? White, ale jedź tak, żebyś nie miał lagów, czuj się.
A, tu się da jakoś wejść. A, już tak.
Ja trochę tak pamiętam z tych misji, ale... Nie wiem, czy myśmy do tego momentu doszli w końcu, czy nie.
Cześć.
Nie wiem.
Na pewno byliśmy trochę dalej, nie ma opcji, że na 12 levelu się nie zatrzymaliśmy.
Tutaj. Słuchajcie, bo...
Nie.
Nie wiem, komu dajemy tego.
Poczekajcie chwilę.
Trzeba zobaczyć, kto nam da shotguna i tyle.
Już, już, chwilę. No nie, kurde.
Rozsadzę zaraz.
<laughs> Już.
Ej, jak podamy misję, to chodźcie, pójdziemy zagrać mapę Summoner's Rift.
Poczekaj, White, musimy oddać misję.
Sięgam, rozsadzę.
Poczekajcie, żartuję.
Concordia.
Ej, tam jakaś meduza lata, a nie, to jest dziura w ziemi.
<laughs> To jakaś meduza lata. Nie, to tylko ja.
Nie, to tylko dziura w ziemi.
Tylko White.
Albo Barbot, albo ten.
Kurde.
To jest ta chyba Nina, nie? Czy Barbot? Barbot tu jest.
Sam jesteś jak taki bar.
Nie, to jest Nina.
Fajny kruk. Znaczy... <laughs>
Michał, komu chcesz dać ten lód?
Chcę się dowiedzieć, kto mi da shotguna.
Ja ci nie dam, bo nie mam.
Ja nie wiem.
Jaki koleś, nie?
Co ona mi da? Co mi da ten drugi?
Beznadziejne te zbroje.
Nie wiem.
Wydaje mi się, że temu drugiemu damy.
No bo ja nie ufam tej Rosjance.
Tak, wiemy why.
Ja nie wiedziałem. Ale White. Naprawdę?
Mm.
Ktoś tu jest jeszcze oprócz w ogóle nas na TS-ie? A Olek jeszcze jest.
Ale słaby ten shotgun.
Już tak nie odzywał wcale, tak totalnie i tak nie wiedziałem nawet.
A, tu można jeszcze ten. To może chcemy karabin jednak.
Nie wiem, ja tu w ogóle zbieram lód.
White, chcesz karabin?
No możesz to pokazać.
Ale już chyba za późno. Nie mogę tego.
Trudno.
Można obejrzeć telewizję nawet, panowie.
A nie mogę od niego questa ten wziąć, żeby oddać?
Wow. Jakiś dziwny shotgun.
To Czemu Michał tylko dostał itemy?
Dziwny shotgun. Ja wam powiem tak, czasami warto naprawdę zaglądać do tych skrzynek, które są w tym mieście.
No ja zaglądam.
Właśnie dostałem takie dziwne bronie. Jakie fajne! Co to jest, stary? Dostałem jakiegoś shotguna, który tak zamraża, nie? Damage ma malutki, to w sumie.
No, to jest z questa, takie jak my.
Nie, no.
Ale
Ja nie dostałem. A nie, dostałem.
Michał... Aha, chyba że dostałem go akurat w tym momencie, jak zbierałem ten drugi. To jest z questa, tak? Ten, co zamraża 33 razy 2, tak?
Tak. Tak, bo ja też tak mam.
Dobra, ale pistolet, który podpala, to już chyba nie bardzo, co?
Mm.
No to było w tej skrzyni. Musiałem pewnie go dostać akurat w tym momencie, jak ten. No ale i tak, i tak, nie? Fajne rzeczy czasami tam są. Dobra, idę sprzedać to, co nie potrzebuję.
Dostałem broń. Co tam?
Czyli tego shotguna w sumie też, bo nie używam shotgunów.
Białych tylko broni nie sprzedawaj.
Białych? To znaczy... Aha, dobra.
No bo trzeba oddać te...
Jak to rozpoznać?
To rozpoznać.
No w sumie szczerze mam dwie białe i to jest tak totalnie bez sensu sprzedawać to, więc... Nawet tylko gdzie to można oddawać?
Co?
Tam gdzie wtedy byliśmy pewno.
No.
A, to jest druga jakby ta.
No.
O, Claptrap jedzie. Znaczy to nie Claptrap, ale...
O, laserowa broń. Co tam? Najgówniany damage ma.
A zagram sobie ze 3 razy. 3 siódemki dostałem. <gasps>